Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Ojcze nasz,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
Ojcze nasz,
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Ojcze nasz,
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Ojcze nasz,
I odpuść nam nasze winy,
Ojcze nasz,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Ojcze nasz,
I nie wódź nas na pokuszenie,
Ojcze nasz,
ale nas zbaw ode złego.
Ojcze nasz.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, których zapomnę o świecie, abym poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Tobie, Panie, oddaję mój język, niech będzie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą oddane, będą owocem Twojej miłości, Mistrzu ukochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego, Ty wszystko potrafisz przemienić. Dlatego powierzam to Tobie, nie lękam się o to, co powiem. Amen. Proszę usiądźcie. Moi kochani, biorę Was na chwilę rozważań jakby dwupionowych. Gdyby pan Łukaszek poleciał, to pani Agusi dała mi jeszcze jedną teczkę, bo pani Agatka, ta druga teczka z orędziami, bo tu o Bogu Ojcu nie ma strony numer 1, 2, 3, 4, ona tam jest w osobnej teczce.
Drodzy Państwo, dzieło medalionu, nowenny, to jest wielka łaska, jaką nam daje Bóg Ojciec. Przez wiele lat dyktował nam różne orędzia. Część modlitw ku Jego czci stała się częścią składową naszych pacierzy zakonnych, naszych pacierzy wieczornych, rannych. 2 lata, rok temu kazał nam wydać na Boga Ojca modlitewnik na czas ostateczny, które właśnie nadeszły. Ten niebieski, Pan Łukasz mi tu pokaże, żebym pokażę słuchaczom. To są wszystkie modlitwy zebrane, jakie znajdują się w naszych orędziach. Tu też jest cykl modlitw do Boga Ojca. We wstępnych orędziach Bóg Ojciec precyzyjnie naznaczył, że to, co miał nam powiedzieć, już nam powiedział. Wypadkową jego orędzie o jego istocie jest książka Kontemplacja Boga Ojca. Przez cały rok 2016 rozważaliśmy go, Bóg zapłać, rozmyślaliśmy. Jego ojcostwo jest dla nas doskonałym darem. Odkryliśmy wielkie łaski i tajemnice, że najprostszym wyznaniem wiary i zarazem najskuteczniejszym aktem skruchy jest sercem i w pokorze wypowiedzenie słowa Ojcze, myśląc o Bogu Ojcu. Twoja dziecięca modlitwa skłoniła mnie do ofiarowania się jeszcze bardziej. Bo wielu z was te modlitwy odmawia. Nauczyliśmy się koronki do Boga Ojca na podstawie Ojcze Nasz. Każdego siódmego miesiąca mamy mszę świętą ku czci Boga Ojca, a uroczystość odpustowa, nasze największe święto w etosie rycerskim na Boga Ojca. Stąd też Bóg urzeczony tą waszą ofiarą mówi: postanowiłem dać wam jeszcze więcej. I oto, moi drodzy, Bóg Ojciec przyszedł na nasze, moi drodzy, prośby z dodatkową ofertą. Mamy jeszcze modlitwy Ojcze, litanii do Boga Ojca. Jedno z nich ułożył tatuś pani Agnieszki, odmawiamy ją codziennie.
I Bóg mówi, dam wam jeszcze coś więcej. Obdaruję cię, bo cię kocham. Nie zważam na twoją słabość i zasługi. I prosi nas, byśmy we wszystkim, co czynili, nie opuszczali Jego ręki. I oto Bóg Ojciec pokazał swój wizerunek. Wizerunek Boga Ojca. I poprosił, by go odlać, wykonać. Od 11 grudnia po powrocie z Ziemi Świętej informuję was na bieżąco o dziesiątkach prób wykonania, o setkach przeszkód. Na dzień dzisiejszy mamy ich 87. Liczę, że któraś setka jeszcze do mnie dotrze, żeby przynajmniej duża część z was otrzymała ten medalion. Boga Ojca ma być dostojny, piękny, szlachetny. Nawet już jedna osoba zamawia złoty medalion, na razie dała zaliczkę. Firma, która to wykonuje, ma urlop do 15 sierpnia. Więc nie mogę nic powiedzieć. Włożyliśmy w to całe serce. Bóg Ojciec przedstawił, jak ma medalion wyglądać, wizerunek, siedzi na tronie, wokół napis Bóg Ojciec Wszechmogący, z tyłu, moi drodzy, napis, już sobie będę korzystał z pomocy. Ojcze, jestem Twój na zawsze, w życiu i po śmierci, nic nas nie rozdzieli. I później mamy jeszcze mówić, tak mi dopomóż Bóg. Nazywam to dzieło rok 2017-2018. Jak jest kilku wydawców, więc jeden dał 2,17, drugi 2,18. Jestem już bezradny. Więc na razie setka będzie 2,17, później już będą 2,18. To już poza zasięgiem mojego działania. Choćbyś napisał cokolwiek na papierze, wysłał mailem, tak zrobię po swojemu to. Ale jest dzieło. Dzieło, w którym Bóg pragnie, byśmy Mu oddawali cześć, a On pragnie nam, moi drodzy, zagwarantować swoją szczególną opiekę ojcowską. Przy odbiorze medalionu każdy z Was będzie, to będzie napisane na ładnym papierze, podpisywał taki dokument, żeby wiedział, w co chodzi, warunki obustronnego przymierza przy noszeniu.
Medalionu Boga Ojca. W orędziach Bóg pokazuje, że nikt na świecie nie nosi wizerunku Boga Ojca jako swego Ojca. Kiedy rozpocząłem dzieło przygotowania do medalionu, na rynku polskim od razu się pokazały medaliony Boga Ojca, tak żebyście byli przespokojni. Ale cieszymy się, że wiara wzrasta. Poprzez ten wizerunek ja będę błogosławił każdemu noszącemu medalion. Będziemy mieli trzy rodzaje medalionów. Wszystkie srebrne, jeden cały srebrny, ten co noszę, srebrny pozłacany i srebrny kolorowy. O, tu na obrazku widać. Ten obraz udało się znowu znaleźć taką technikę. Ten oto Bóg Ojciec. Chcieliśmy w srebrze mieć porcelanę i wypalany ten wizerunek, ale to nam dzieci przy polskiej metodzie pracy nie wypaliło to. Więc Bogu dziękuję, że te się dzieła udały. Oto 20 obietnic, jakie Bóg Ojciec daje swoim dzieciom. Odczujesz realnie swoją stałą obecność przy Tobie. Moją stałą obecność przy Tobie. Złagodzę swój gniew wobec świata, widząc Twoją dziecięcą miłość i przywiązanie. Moi drodzy, wczoraj Wam pokazałem w kazaniu, że siostra Faustyna zniwelowała gniew. Bóg go już uruchomił. Piękne trzy rozdziały 474, 475, 476. Przypominam, przez Boga Ojca jesteśmy również wciągani w wielkie dzieło ratowania Europy. Grozi nam islamizacja, urzędowa intronizacja szatana na króla Europy i wyginięcie Europejczyków. Zniknie nazwa kontynentu Europa, będzie to się nazywało Azja. Przekroczyliśmy 500 osób modlących się w piątki o poście i chlebie i wodzie z 511. Znając naszą rynkowość i nasze możliwości, no to postawię będzie 500, to będzie cud. A tam coś jak się kapnie. Europa się bawi, Europa się cieszy. Na naszych oczach wieże kościołów katolickich w Europie zmieniają wygląd na meczety. Toczymy wielką bitwę o tożsamość Europy. Stąd też Bóg Ojciec przychodzi z tymi obietnicami i daje ogromne nadzieje.
Kiedy będziesz mnie nosić na sercu, ja stale będę Cię nosić na moim sercu. Oddam Ci cztery na zawsze mojego Syna. Nigdy nie cofnę mojego błogosławieństwa od Ciebie i Twojego domu. To jest ogromna łaska. Jeśli stale będziesz nosić mój wizerunek, nie poznasz mojego sprawiedliwego gniewu. Wobec Ciebie będę Bogiem łagodnym i Ojcem spragnionym dziecięcej czułości. Łyka wody mogę poprosić. Po pielgrzymce, jak dostałem dzisiaj dzieci słabości, trup. Po prostu pić mi się zachciało, bo cały czas dzień nic. Nie tyle fizycznie, co psychicznie. Dla mnie to jest potężny wysiłek, jadąc z rozkazu Boga na miejsce, gdzie wiesz, że cię będą lali i będą pokazywali rogi, nie to. Dziękuję. Moje oblicze wobec Ciebie nigdy nie zapłonie gniewem. Chronić Cię będę przed złymi duchami tak, że nie będą się mogły zbliżyć do Ciebie. To jest ogromna łaska, dzieci. Dlatego dla siebie i tam kilka dzień zamówiłem gruby łańcuch, grubszy od tego, żeby się to po prostu nie urwało, bo to duży dar, ten medalion. W godzinie Twojej śmierci zawołam Cię sam i będę na Ciebie czekał z otwartymi ramionami. Co to znaczy? Dzieci, żyjmy Bogiem, żyjmy Jego wolą, a w godzinie śmierci mamy bezpośredni bilet do nieba. W godzinie Twojej śmierci zawołam Cię sam i będę na Ciebie czekał z otwartymi ramionami. Otworzę Ci niebo, które poznają tylko ci, którzy traktowali mnie w swoim życiu jak własnego ojca i kochali mnie szczerze i z ufną miłością. Podzielę się z Tobą moją władzę i moje królestwo, tak jak to jest przeznaczone prawowitym dziedzicom i synom. W godzinie Twojej śmierci potraktuję Cię jako dziecko, nie jako sługę. Obiecuję Ci pomoc w tym życiu, opiekę i ochronę przed zasadzkami i pokusami piekła.
Otrzymasz ponadto dar prawdziwej wiary i niezachwianej nadziei i miłości, która zwycięży w Twoim życiu wszystko. Dam Ci tę łaskę, której najbardziej potrzebujesz i pragniesz o tym sobie pomyśleć w niedzielę przy otrzymaniu medalionu, napisać na kartce, ja je będę Bogu przedstawiał. Sam będę czuwał nad Twoim rozwojem i sam będę wybierał Ci nauczycieli. Otrzymasz siły i zdolności do wypełnienia mojej woli. Nigdy niczego Ci nie braknie, bo zatroszczy się o Ciebie sam Bóg. Co dnia będę Ci błogosławił, zaufaj mi, a sprawisz mi tym wielką radość. W piątek omówię drugą część, warunki otrzymania medalionu Boga Ojca i dostępu do 20 obietnic. A teraz mówię Amen.